Od nowego roku szkolnego w trzecim Liceum Ogólnokształcącym zostanie otwarta męska klasa mistrzostwa sportowego w piłce nożnej i futsalu pod patronatem Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej oraz Klubu Sportowego Futsal Leszno.
Wydaje mi się, że teraz to powstanie takiej szkoły, klasy spowoduje to, że tego narybku młodego będzie więcej, będziemy mieli większe możliwości skorzystania z tych chłopaków. Oczywiście nie zamykamy się, to, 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 nie ma być, to nie ma być tylko dedykowane futsalowi, ale y, otwieramy się na, na y, piłkę również trawiastą.
Na poniedziałkowej konferencji prasowej szczegóły przedstawili Maciej Grabianowski, wiceprezydent miasta, oraz Konrad Kokociński, dyrektor szkoły.
Mamy pewne doświadczenia, jeśli chodzi o sport, o e, piłkę nożną. Prowadziliśmy klasę piłkarską. Tym razem idziemy troszeczkę szerzej w formie mistrzostwa sportowego, e, na zasadach podobnych, jednakże e, innych. Innych to znaczy większa liczba godzin zajęć sportowych, systematyczne, regularne treningi w oparciu o profesjonalnie przygotowaną kadrę trenerską naszych nauczycieli wychowania fizycznego, którzy są jednocześnie trenerami piłki nożnej.
Kandydaci oprócz tradycyjnej rekrutacji będą musieli przejść także próbę sprawności fizycznej. Klasa zorientowana będzie na chłopców, ale liceum nie wyklucza w przyszłości przygotowania oferty dla dziewcząt.
Mamy nadzieję, że uda nam się przeprowadzić rekrutację również w kolejnych latach, także będziemy w całym cyklu czteroletnim Liceum Ogólnokształcącego prowadzili po jednym oddziale Mistrzostwa Sportowego w dziedzinie futsal, piłka nożna, a być może czas pokaże także i w futsalu czy piłce nożnej dziewcząt.
Klasa mistrzostwa sportowego będzie pierwszą tego typu w Wielkopolsce.
Bardzo ważne jest to i, i uważam, że to jest przede wszystkim kluczowa rzecz. To jest naprawdę impuls dla całego środowiska piłkarskiego, futsalowego w naszej strefie, a myślę, że nie tylko w naszej strefie, bo myślę, że ktoś, kto będzie chciał chociażby sobie futsal trenować w większej ilości godzin, to myślę, że też z tych innych ośrodków także, także przyjdzie. Także jest to znakomity impuls, musimy to po prostu wykorzystać.
Do trzydziestego maja kandydaci powinni przedłożyć w szkole zgodę rodziców oraz zaświadczenie lekarskie o braku przeciwwskazań do uprawiania sportu. Kolejnym krokiem dla kandydatów będzie próba sprawności fizycznej, która odbędzie się piątego czerwca. Szkoła nie wyznaczyła limitu uczniów, którzy będą przyjęci, jednak przewidywania mówią o ponad dwudziestu chłopcach. Projekt w założeniu ma być zapleczem młodzieżowym Leszczyńskiego Klubu Futsalowego, który jest jedną z czołowych drużyn w Polsce.